A dzisiaj czas przeszły czasowników nieregularnych. Posłuchaj. Dać. Geben. Ja daję. Ich gebe. Ja dałam. Ich habe gegeben. Widzieć. Sehen. Ja widzę. Ich sehe. Ja widziałam. Ich habe gesehen. Stać. Stehen. Ja stoję. Ich stehe. Ja stałam. Ich habe gestanden. I o czym masz pamiętać? Te wszystkie formy z ge idą na koniec zdania, a potem postaw kropkę. Nie zapomnij. A jeśli ta rolka z czasownikami nieregularnymi podobała Ci się, to zapisz, polajkuj i udostępnij koniecznie.